Cześć! Czy Twojemu psu znudziły się zwykłe zabawki takie jak piłki czy pluszowe misie? Chciałbym Wam przedstawić rewelacyjną zabawkę marki Hyper Pet. Jest to zabawka o dźwięcznej nazwie Doggy Tail, czyli psi ogon. Posiada ona mechanizm zamknięty w materiałowej obudowie w postaci włochatego ogona, który po naruszeniu jego struktury, czyli kiedy pies go przesunie po podłodze lub nim rzuci, zaczyna wibrować i wydawać dźwięki szczekającego, skamlącego psa. Dzięki temu pies nie nudzi się, ciągle jest zainteresowany i zajęty przez długie godziny. Oto jak ona działa. Wystarczy, że zostanie ona tylko ruszona i mechanizm zaczyna się odzywać i wibrować. Zabawkę można obejrzeć na stronie internetowej www.karusek.com.pl. Zapraszam!